Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. E, dzisiaj taki odcinek z opisu rasy Olbrzym Srokacz Czarny, e, tak jak wybraliście na Facebooku, więc poopowiadam sobie parę rzeczy, jak to powinno z tą rasą wyglądać. Mm, Pewnie większość osób wie, że jest to rasa, która należy do ras dużych, e, gdzie powinno się e, parę rzeczy o niej wiedzieć, no bo jeżeli się nie wie, no to jest to w sumie bez sensu. E, Można tak jak ja popełnić dużo błędów e, w jej hodowli. E, A więc tak, zaczniemy sobie na razie od maluchów. Pokażę wam, co i jak tutaj u nich wygląda. A więc jeżeli, jeżeli, jeżeli królik powinien być prawidłowo ubarwiony, to tak jak widzimy, z każdej strony powinna być jedna łatka koło oka, czyli tu i z drugiej strony też jest. E, Powinna też być właśnie pręga dookoła oczu i żeby nie była ta pręga e, przerwana, czyli tutaj jest akurat u tego młodego prawidłowo. Powinna też być taka łatka, zwana również motylkiem, e, na nosku, czyli z takim barwieniem. Uszy powinny być na czarno, tak jak akurat to w tym przypadku jest. E, jeżeli idziemy, chodzi o pasek, pasek powinien być tak jak widocznie tutaj jest u tego młodego, od samych uszu aż po sam ogon. Na ogonku też powinno być kolor barwy danej rasy, czyli tutaj jest na przykład u srokacza czarnego. Jeżeli chodzi o łatki u tego młodego, no to tak jak widzimy, powinny one być w tylnej części, chociaż mogą być, czasami bywa tak też, że są w innych częściach ras. Tutaj akurat jest tak, że no, że jest ten młody i są, jest to w tylnej części właśnie. Damy mu zielonki. W tylnej części. E, te łatki nie powinny też być e, również blisko ze sobą, bo to jest nieprawidłowe również e, w tym, w tym hodowaniu. Zależy też, kto trzyma króliki e, właśnie na wystawy, czy po prostu tak w dom, przy domowej hodowli. No ale to już o tym mniejsza. E, jeżeli chodzi o zakacanie tej rasy, powinno się zakacać od ośmiu do dziesiątego miesiąca życia, czyli dopiero wtedy, gdy królik osiągnie tą daną wagę, czyli powinno to być co najmniej pięć kilogramów, no i co najmniej osiem miesięcy, żeby można było go zakocić. Niektórzy hodowcy też robią tak, żeby królik był ładnie, dobrze wyrośnięty, no to trzymają samicy po dziesięć miesięcy, a samce żeby miały dwanaście miesięcy, no i wtedy zaczyna się pierwszy, pierwsze próby zakotu.
Jeżeli chodzi o króliki, które są e, z złym ubarwieniem, to są takie, które mają bardzo często dużo kropek połączonych, pasek jest przerwany, e, nie mają tutaj pełnej tego motylka, kropki. E, no, jedne kropki mogą być, mogą nie być kropki, to jest prawidłowo. Jeżeli dookoła oku, oczu też jest to przerwane, też to jest wtedy nieprawidłowo. E, lecz niektórzy robią tak, że jeżeli już e, widać to, jeżeli się samica okoci i widać to, że e, maluch tak będzie miał, no to są tacy hodowcy, którzy po prostu mm, wyrzucają te młode z gniazda. No jest to moim zdaniem e, nie fair, no bo jeżeli wyrzucimy tego królika, no to wiadomo, to jest e, taki żal trochę, e, ale niektórzy też zostawiają je i sprzedają na przykład takim osobom, które mają domowe, przydomowe hodowle, których nie interesuje żadna wystawa i trzymają tak po prostu, wiadomo jak to każdy z nas zaczynał. No niektórzy też tak robią, ja akurat jak widzicie, na razie parę młodych tam jest zostawionych. Zobaczymy jak to będzie właśnie z tą sprzedażą. Rasa ta jest akurat trudna, tak jak olbrzymy srokacze. No mają różne rzeczy, czyli na przykład podatność na choroby układu pokarmowego, to wtedy no, może sprowadzić się śmiercią. Najczęściej takich królików właśnie zaczyna chorować od szóstego do dwunastego tygodnia życia oczywiście. No i oczywiście zdarzają się częste upadki. <laughs> Tak jak teraz ten królik nam upadł. No już tak to jest, nic nie poradzę na to. No, no tak jak mówiłem. E, ale na to, czy, czy będziemy mieli królika ładnie wybarwionego, czy nie, no to już na to nie mamy wpływu. E, jest to tak jakby można powiedzieć loteria. Albo się wygra, albo się nie wygra. E, są też takie przypadki, że jeżeli będziemy mieli czarną samicę, czyli tak można powiedzieć pełną samicę, e, tam jest akurat jeden młody i dopuścimy ją do srokatego samca, no to jest duża możliwość, że wszystkie króliki wyjdą nam prawidłowo. Jest to właśnie taka e, zawartość tej rzeczy. E, no i wtedy króliki, na przykład jak wyjdzie cały miod, no to wszystkie mogą być ładnie ubarwione. Nie musimy nic e, odrzucać.
Jeżeli kupujemy królika, no to powinniśmy najpierw zaczynać e, od wagi. Od wagi i od wzrostu. Waga jest e, pierwszą poważną rzeczą, którą powinniśmy e, najpierw zauważyć, czy co kupujemy. E, potem dopiero możemy spojrzeć na rysunek, chociaż często dużo hodowców robi to właśnie na odwrót. Patrzy na, na rysunek, a potem na wagę, no i tak dalej. Jeżeli są kości wystające, to może to być e, zły wpływ na dalsze rozmnażanie się potem młodych. E, no oczywiście maluchy tak nie powinny mieć. No i kolejny raz już będę chciał skoczyć. Jakiś niecierpliwy ten królik, no ale niestety padło na niego. No i musi trochę po, poczekać. No dobra, myślę, że na ten odcinek by było już to wszystko, co, co ja wiem na temat rasy olbrzyma srokacza czarnego. Myślę, że trochę tej wiedzy jest. Pewnie nie wszystko wam powiedziałem, bo paru rzeczy można sobie zapomnieć, nagrywając właśnie odcinek. A potem jeżeli ktoś pisze w komentarzach, o nie powiedziałeś tego albo tego, no to niestety zdarzają się yy, pomyłki lub coś takiego. Nie hejtujcie też tego odcinka, jeżeli powiedziałem coś na przykład źle, czy, czy wy to na, na przykład na, wy to na, mówicie inaczej. Ja mówię na to może tak, wy mówicie na to tak, e, więc zdarzają się różne przypadki, więc też tam proszę nie hejtować w tych komentarzach, e, bo czasami jak nagrałem odcinek z zimną wodą, dużo osób mówiło, żeby... Dużo osób, praktycznie wszyscy mówili w komentarzu, że źle zrobiłem, bo nie zdjąłem etykiety, no ale niestety, no nie zdjąłem, no ale jak widzicie, nic królikom nie jest, każdy żyje. Etykiety nie jadły, no bo nie były głodne, paszy mają pod dostatkiem, a jeżeli u kogoś królik jest głodny, no to wiadomo, że zje nawet i plastik. No nie, niestety u mnie tak nie ma, niestety i nawet całkiem dobrze, więc ja z tym problemu nie mam, więc też tam proszę nie hejtować już pod tym odcinkiem. Wszystko jak na razie jest dobrze, z zawieszeniem wody i z zamrożeniem wody to jest e, tak samo, tak jak ja robię w hodowli, myślę, że jest dobrze. Kilka osób robi tak, kilka tak, ale to nie ma różnicy. No dobra, e, myślę, że następny odcinek będzie z codziennych obowiązków u królików, e, czyli będzie to już dłuższy odcinek. Nagram coś rano, e, obrządki u królików, co tam coś może się w południe mm, pojawić. No i potem jeszcze z wieczora, więc zrobię to taki całkiem długi odcinek. Myślę, że nie będę wszystkim królikom pokazywał, jak daję jeść, tylko tak z grubsza, bo jakbym miał pokazać, to wyszłoby z pół godziny odcinka. A wiadomo, to ten film też się będzie dużo, długo przesyłał.
E, więc ja też takich rzeczy nie chcę robić. No i co, już myślę, że nie będę was zanudzał. E, no i co, myślę, że już pod tym odcinkiem dobijemy do pełnych dziewięciuset subskrypcji. No i jeżeli tak, no to lecimy potem e, z codziennymi obowiązkami. A na tysiąc subskrypcji, przypominam, zrobimy konkurs. E, do wygrania będą pojdełka, paśniki lub karmidła. No więc co, dzięki za obejrzenie, cześć!